Jeden z takich pierwszych błędów, które możesz popełnić w momencie, kiedy już powoli wszystko zaczyna iść ok i zaczynasz odzyskiwać swoją ex lub swojego ex, to jest moment, kiedy tamta osoba zaczyna być ciekawa, co u ciebie i zaczyna się pierwsza odzywać po przerwie bez większego kontaktu albo potem jak uciąłeś trochę kontakt, nawet jeśli widujecie się gdzieś przy okazji. I wtedy na SMS-a, co u ciebie słychać, ty reagujesz entuzjastycznie, odpisujesz, ciągniesz tą rozmowę. Albo na propozycję spotkania ty reagujesz tym, że jeszcze bardziej się cieszysz, pokazujesz, jak bardzo super jest to propozycja, ustalasz konkretny termin, pokazujesz, jak nie możesz się doczekać. To wszystko jest duży błąd. Dlaczego? Bo jeśli do tej pory budowałeś ramę wyzwania i teraz ex widzi, że wystarczy minimalny wysiłek po stronie tej osoby, a ty natychmiast zaczynasz za nią gonić, to bardzo szybko tracisz tą ramę wyzwania i ex już nie chce za tobą gonić. Zatem na te pierwsze oznaki zainteresowania po stronie ex musisz odpowiadać z pewną dozą sceptycyzmu. Na zasadzie: okej, odpiszę ci, porozmawiam z tobą, ale nie gonię ciebie, pozwalam, żebyś to ty nadal goniła mnie. To jest najważniejsza zasada, bo jeśli zrobisz inaczej, to możesz zaprzepaścić ten czas stawania się wyzwaniem, który sobie już wypracowałeś.